Cześć, witajcie na kanale LEGO Retro. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam zestaw LEGO numer katalogowy sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden. Jest to zestaw serii LEGO Space, frakcja Space Police. Zestaw jest z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, składa się z dwustu czterdziestu dziewięciu elementów i jest to zestaw wyposażony w system, jak tutaj widzicie, Light System. Nie mylić z Light and Sound, gdzie dodatkowo jeszcze jest syrena w zestawie. Tutaj jest samo Light System, czyli jak nazwa wskazuje, działa oświetlenie. Zestaw był już prezentowany na moim kanale, ale bez mojego głosu jako lektora. No a tym razem jeszcze bliżej mu się przejrzymy. Do zestawu posiadam oczywiście instrukcję składania. Jeżeli chodzi o ilość tutaj, o samą instrukcję, jest w dosyć małym formacie. Znajduje się informacja, jak zakłada się baterię, jak działa system tutaj świateł właśnie. Jak na dwieście czterdzieści ponad elementów, instrukcja zawiera jedynie czternaście kroków i posiada szesnaście stron. Na obecne standardy nie do pomyślenia. Spójrzcie proszę jeszcze na ostatnią stronę. Jest dokładna informacja, jak działa tutaj sam system świateł i jak można zmienić tutaj ich ustawienie, żeby mrugały albo świeciły się na, sta-, na stałe. Na końcu instrukcji znajdziemy dwa alternatywne tutaj konstrukcje do zbudowania. Oczywiście nie ma do nich instrukcji obsługi, a na samym pudełku znajdziemy już tych konstrukcji alternatywnych trzy, czyli tutaj jest dodatkowa jedna więcej, taki robocik. Czy je zbuduję? No, może w kolejnych odcinkach. Na razie chciałbym się skupić na głównym modelu, gdyż uważam, że jest to dosyć e, ciekawy zestaw. Przyjrzyjmy się bliżej. Przyjrzyjmy się teraz bliżej minifigurkom. Może Wam się wydawać, że cały czas pokazuję dwie te same minifigurki, no ale taka jest prawda, że w zestawach z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych czy tych wcześniejszych nie było aż tak dużej różnorodności tych figurek i większość wyglądała no, tak samo, prawda? Mamy tutaj przedstawiciela frakcji Space Police, tego dobrego. Jest to charakterystyczny mundur dla frakcji Space Police oraz oczywiście transparentna unoszona szybka. A tutaj mamy więźnia, który znajduje się w transporterze. No, jest to Blacktron jeden. Jak widzimy, nadruki obydwie figurki mają tylko z przodu. Pod ich przyłbicami znajdują się uśmiechnięte buźki.
Przejdźmy teraz do omówienia samego pojazdu. Zestaw, oczywiście jak było powiedziane, ma system lights, czyli świateł. Jak widzicie, samo już zapalenie świateł przyciąga mojego kota i powoduje jego ciekawość. Zestaw składa się z kilku modułów. Na samym końcu znajduje się kapsuła tutaj do transportu więźniów z Blacktronu. Element charakterystyczny dla praktycznie wszystkich pojazdów tej serii, tylko jeden najmniejszy zestaw nie posiadał takiej kapsuły. Dodatkowo, aby zobaczyć kolejny moduł, trzeba otworzyć te dwa zaczepy. I jest możliwość wysunięcia modułu, modułu związanego z elektroniką. Zwróćcie proszę uwagę na ten oto podświetlany komputer. Ten klocek występuje tylko i wyłącznie w tym zestawie. Dodatkowo na uwagę moim zdaniem również zasługuje ten niebieski komputerek. Bardzo ciekawie się prezentuje. Tak działa elektronika, włącznik. Oczywiście zaprezentuję Wam, jak można zrobić, żeby komputer mrugał. Nic prostszego. Wystarczy. Tak wygląda ciągłe światło. A wystarczy jedynie obrócić i już mamy mrugający komputer. No, mrugający komputer nigdy nic dobrego, o niczym dobrym nie świadczy, więc zostawiam przy świetle stałym. Tak się prezentuje ten moduł. I przejdźmy do głównej konstrukcji. Na uwagę zasługuje, proszę spójrzcie, jak szczelna jest tutaj kabina. W tamtych latach nie było to oczywistością, ale tutaj od dołu, jak i od góry praktycznie mamy szczelną ka- kabinę. Do tego przednia szyba jest dosyć duża.
W środku znajdziemy kolejny komputer do sterowania pojazdem oraz, co ciekawe, kolejny unikatowy element, który występuje tylko i wyłącznie w tym pojeździe. Zwróćcie proszę uwagę na tą szybkę tutaj cztery na, no w sumie to cztery na cztery study. Ona występuje tylko i wyłącznie w tym zestawie. Dodatkowo zestaw posiada składane tutaj skrzydła niczym w X-Wingach. Może lepiej to będzie widoczne, jak zamontuję ten moduł z elektroniką. Wszystko idealnie wpasowane. Spójrzcie proszę, tutaj nawet jest płaski klocek jeden na jeden, żeby wszystko idealnie pasowało. Zamykamy i robimy wersję bardziej X-wingową. Sam komputerek świecący za plecami pilota wygląda tak. Jeszcze może tutaj dla lepszego efektu odejmę jedno światło. Kabinę można otwierać w dwojaki sposób i tak wygląda kokpit pilota. Ilość użytych tutaj rzadkich elementów, jak na przykład dodatkowo te strzałki, sprawia, że zestaw ten, jeżeli jest kompletny, z instrukcją obsługi oraz pudełkiem, osiąga znaczne ceny na wszelkiego rodzaju portalach aukcyjnych. Jeśli Wam filmik się podobał, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja kanału z dzwoneczkiem i do następnego filmiku, gdzie będzie szybkie zestawienie wszystkich moich pojazdów Space Police. Hej, cześć!